Jakby z tego kosa dropła, to byłby sztos. Stój, stój! Siemaneczko, witajcie po raz kolejny i prawdopodobnie po raz ostatni na stronie keydrop.pl. Dlaczego po raz ostatni? Dlatego, że ta stronka ostatnio gówno totalne daje. I właśnie jak oglądam youtuberów czy osoby, które nie mają zawyżonego dropa, to mają straszne, naprawdę straszne straty. Podobnie zresztą jest z Hellcase'em, aczkolwiek nie wiem naprawdę, co się dzieje z tymi stronkami obecnie. Ale jest katastrofa, więc dajcie znać w komentarzu, na którą stronkę polecalibyście mi zrobić opening za około 1,5 do 2000 złotych na specjal na 500 subów, który zamierzam przygotować. Także dajcie znać, łapkujcie, udostępniajcie tam znajomym, którzy są zainteresowani openingami, giveawayami, przepraszam, ogólnie tematyką Counter-Strike'a. Jutro odpalę streama. Troszeczkę się pozmieniało, mam nową scenkę, którą w sumie sobie sam zrobiłem. <clears throat> Z poprzednią nie było najgorzej, ale chodziło o to, że zasłaniało pewne fragmenty jakby gry. Było to niedograne, zupełnie inny wygląd praktycznie całego streama. Dobra, nie będę już przedłużał. Słuchajcie, mamy dwie stówki do wydania, więc nie otworzymy wszystkich nowych skrzyneczek. Aczkolwiek mam zamiar otworzyć przynajmniej tego ząbka, tego splintera. No i któreś tutaj z tych dwóch podejrzewam, resztę kasy ładujemy. Zobaczymy, jak to będzie szło. Na początku oczywiście otworzymy sobie od lewej strony ząbka, ciuf. I liczmy na to, że coś wypadnie. No, są dosyć ciekawe skiny, bo są cztery fajne, naprawdę fajne, drogie kosy. Przede wszystkim są ładne skiny. Nie ma brzydkich skinów. Ewentualnie czego bym nie chciał dropnąć, to to jest właśnie MP9, SSG i MAC. Bo reszta to są nawet fajne ceny. No nie oszukujmy się, no to są najtańsze skiny. Ten AK jest dosyć fajny, ale reszta tych skinów kosztuje na pewno powyżej 3-4 dyszek, więc nie byłoby na pewno straty. AWP Boom kosztuje chyba 100 albo 150 zł, najtańsze, więc liczę na to, że coś fajnego dropnie. No i kurwa, wiedziałem, że SSG. Masakra. Dobra, na razie zostawimy, bo być może pójdziemy na upgrade jeszcze. Zobaczymy, jak to się potoczy w innych skrzyneczkach. No, póki co 25 zł w plecy, więc nie jest zbyt ciekawie. Okej, otwórzmy sobie jeszcze tą z tych droższych. Tu są naprawdę śliczne skiny. Tu nie ma brzydkiego skina tak naprawdę. Serio. Jedynie ten Famas. Nie chciałbym tego Famasa mieć. Resztę jak najbardziej przytulę, nie?
No i fajnie. No i spoczko. 95 zł. Skrzynka kosztowała 68, 65. Także jest plus. Okej. Otwórzmy sobie ten Hive. Papierosek mi zgasł. I myszka nie zadziałała. Okej. Tutaj też są dosyć fajne skiny w sumie. Nawet ten ump, pomimo że nie jest jakiś mega kartel bym nie chciał. Kurwa, jaki ten skin jest bez sensu. A reszta całkiem spoko. Jakby z tego kosa dropła, to byłby sztos. Stój, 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 stój. Kurwa, no tak blisko było. 26. A ile to kosztowało? 32. No to dużej straty w sumie nie ma. Dużej straty nie ma, okej. Polećmy sobie tutaj z tym Strike. 24 zł niecałe. I też dosyć spoko skiny są w sumie. MP5, Fever Dream i P2000 jest chyba najtańszy. No i to P90, aczkolwiek są ładne już te skiny, więc przeżyjemy chyba wszystko, co wypadnie. Pogromca. 18,50, no piątka w plecy, ale to nie jest jeszcze nic, nie ma dużej straty po prostu. Dobra, weźmy sobie jeszcze raz tego Hive'a w takim razie. <clears throat> I zobaczymy na upgrade'zie, co tam się uda nam zdziałać. O i Elite Build. Tanie. O, taniuśko. 14 zł. Tragedia. Dobra. No, mamy 5 skinów, to tak średnio. Kurde, dlatego wiem, że jak sprzedam tą M-kę, to gówno dropnę. Dobra, tą awkę spróbujemy sobie ulepszyć. Razy półtorej, nie szalejmy. Spróbujmy sobie z niej zrobić może... To jest właśnie dylemat. Jakąś awkę by było można. Albo akacza. Akacza, akacza, kartel to jest dno. Blue Laminate może. Field tested. Spróbujmy. Dźwięk wcięło. <clears throat> Ale siadło, więc jest ok. Ej, dźwięk z upgradera siadł, w ogóle nie ma. Ok. Control panel. Ten skin jest dosyć ładny. Bo akacz siadł. W sumie mi się z tłumikiem lepiej gra. Od jakiegoś czasu. Spróbujmy.
I siedzi. Okej. Dobra, więc M4 sobie sprzedajmy. Tak zróbmy. Postarajmy się rozegrać to dosyć mądrze. Chociaż ja i mądre granie, kuźwa. A czekaj, bo mamy pogromcę i panel control. To czekaj, to jeszcze raz. Shit. Pogromcę sobie spróbujemy na coś innego zrobić. Czemu weszło razy dwa? Razy półtorej. Bez szaleństw. Co to za AWP jest? Ej, nie widziałem tej AWP, a całkiem ładna jest. Contisera. Co to jest za awka? Siedzi, baja. Jest spoczko. Dobra, więc sobie zróbmy tak, że sprzedamy tą M4. Gdzie ona jest? Tutaj jest. W ogóle mam opening jeszcze z Hellcase'a za 25 bodajże dolarów i chyba za 30. Gdzieś tam sprzed tygodnia albo dwóch leży, których nie wstawiłem ze względu na to, że no totalnie to nie weszło. Wyszedłem z zerem, jak to ja. Dajcie znać, czy chcecie, żebym wstawił takie odcinki. Tylko że mówię, no nie, żadnego zysku tam nie ma, więc nic specjalnego do oglądania nie ma, że tak powiem. No ale może chcecie takie odcinki też widzieć, jak przegrywam kasę. Zresztą no, większość jest takich, nie ma co się oszukiwać. Dobra, spróbujmy sobie to otworzyć jeszcze. 90. Ej, zwróciła się skrzyneczka na plusik drobny, więc jest ok. Ja otwierałem Hive'a czy Strike'a? Teraz nie pamiętam. Strike, to był Strike. Hugo. Otwórzmy sobie tego łabla. Nie otwierałem tej skrzyneczki. Tak mi się wydaje. Tak, nie otwierałem jej. No jakby tutaj coś dropło fajnego, to byłby naprawdę kozak. M4, ile ona kosztuje? 36. Ojej, to 21 zł straty. Ale dobra, pójdzie na upgrade'a na półtorej, może coś się uda skrobnąć. Ok, 18 zł w sumie. W sumie nic ciekawego nie zostało, więc otwórzmy sobie Shadowa. Dosyć fajna jest ta skrzyneczka. Albo i nie.
Nie powiedziałem tego, że to była fajna skrzyneczka. Dobra, i dwie takie, żeby po prostu było na upgrade'a. <clears throat> Ojej. Dobra. To sobie zróbmy razy 10, spróbujmy byle co. I tak nie wejdzie, i tak. A jeszcze złoty 22 mamy, dobra. To tego Digla sobie ulepszymy wtedy. Te 250 może zostać w sumie. Digla na Galila razy 5 i dodamy balansik. Chociaż... Co? Aha, dobra. W ten sposób. Tak, nie będzie w ten sposób. No dobra. No to było raczej do przewidzenia, że to nie wejdzie. Ok, P250 zostawię. Mamy... Aha, tą M-kę właśnie. Już chciałem powiedzieć, że były dwie, ale nie. Nie były dwie. Półtorej spróbujmy sobie zrobić. Spróbujmy sobie zrobić Mecha Industries z tego. Jak wejdzie, to będzie bardzo, bardzo fajnie. Ale znając mnie, nie wejdzie. No i wiedziałem, nie? Ja pierdzielę, to jest tragedia. To jest naprawdę tragedia. Okej. P250 za bardzo ja nie gram. Kto mnie ogląda, to raczej wie. Okej, spróbujmy sobie zrobić może w takim razie. <laughs> Usman też nie gram. Kurde, X-Ray. Ja marzę o tej MC. Jak to nie wejdzie, to nie wiem, poddaję się wtedy chyba. No wiedziałem, kurwa. Za szybko to leci. To jest tragedia, nie? Dobra, Famas został. Trzeba się odkuć troszeczkę, chociaż kuźwa. Jeszcze raz X-Ray. Dobra. Siedzi.
Nice.
Teraz tak. Czy ta MK, czy ta MK? Bo dwoma MK mi się nie da na raz grać. Czy to ulepszać, czy to, no, podpowiada sens.
Wiecie co, nie. Spróbuję sobie najpierw wypłacić tą M-kę. Jak się nie uda X-Raya wypłacić, prawdopodobnie nie. Z racji tego, że od zawsze, jak pamiętam, był z nią problem. Nie mieli dostawy jej. W trakcie realizacji, no zobaczymy, poczekamy sekundkę, najwyżej wam ciachnę, jeśli to będzie za długo trwało. Dobra, jak widzicie, udało się odebrać X-Raya, także bardzo się z tego cieszę, bo marzyłem o tej MC, bo jest po prostu śliczna. Dobra, kontynuujmy. Więc tak, skoro to jest odebrane, to idźmy na upgrade'a i spróbujmy ulepszyć jeszcze MK z tłumikiem. Razy półtorej, standardowo, bez szaleństw. I spróbujmy sobie może zrobić z tego... No to jest właśnie, kurde, dylemat. Co z tego zrobić? Spróbujmy może z tego zrobić Fantoma. Już nie mam nic specjalnego, tak kurde. <laughs> Bo Glock ile by było? 58% za Glocka. Spróbujmy sobie... Ej, ej. Co to jest? To nie. Dobra, spróbujmy sobie tego Glocka zrobić. Trudno. Ranisz mnie, wiesz? Ranisz mnie strasznie.
Ouch! Ouch! Ouch, Charlie! Ouch!
Dobra. Grunt, że MK jest, chuj tam. Odechciewa mi się już openingów na tym keydropie, naprawdę. Bo jest taka tragedia. Zobaczcie, no to jest ścierwo jak chuj, nie? Ścierwo straszne.
Excuse me!
Czy wy to widzicie? Nic nie wchodzi. Jest takie kurwa oszukaństwo na tej stronie już teraz. Takie gówno się zrobiło. Dobra, jebać to. Stój ty kurwo. Ja pierdolę.
Nie, to jest porażka. Naprawdę to jest porażka ta strona już teraz, nie? Zeszło to na psy w piździe. Dobra, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków, jak przegrywam hajs, i dajcie znać, na jakiej stronce zrobić naprawdę duży opening na specjal. Bo dużo czasu nie zostało, mam nadzieję zresztą, że te subiki troszeczkę podskoczą w górę. Ale KeyDrop raczej odpada, nie? Bo to jest coś strasznego po prostu. Tyle pieniędzy, co wydałem ostatnio już i nie zyskałem żadnych skinów, to jest po prostu porażka, nie? Dobra. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć, cześć.